Zamyślam zamtus otworzyć.
Może ospą zarazić, nie?
W zimie.
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
Mówiłeś, że masz jakiś problem.
Mhm, z Wes. Wzięła paru ludzi i poszła za rzekę do Jawornika bić Nilfgaardczyków.
No i? To chyba właśnie robią partyzanci.
Robią, jeśli dostaną taki rozkaz. A ja zakazałem jej opuszczać obóz. Do odwołania.
No dobra, masz problem z dyscypliną. Ale co ja mam w związku z tym zrobić?
Wes jeszcze nie uderzyła. Pewnie czai się ze swoimi chłopakami gdzieś w lesie koło tej wsi. Trzeba ją znaleźć, nim zaatakuje. Powstrzymać. Ty się znasz na tropieniu. Pomożesz mi?
Możesz na mnie liczyć.
Dzięki, Geralt. Wiszę ci przysługę. Spotkajmy się w Velen, pod drzewem wisielców. Stamtąd do Jawornika jest już tylko kawałek.
Prawda, żeś kiedyś królów mordował? Byłeś ty.
To ta wieś na dole. Już czarno od Nilfgaardczyków. Szykują egzekucję.
A Wes nie widać.
Może jest porywcza, ale nie głupia. Czeka na odpowiedni moment. Chce pewnie uderzyć po zmroku, jak... Cii. Co znowu?
Ludzie, trójka, lekko uzbrojeni, skradają się. Tam, od strony.
Śmierć czarnym!
Etme! Syrkę!
Wygląda na to, że się spóźniliśmy.
Geralt, musimy ratować tę idiotkę. Za mną!
Umrzesz dziś, odmieńcze! Dalsejfu! Anwal! Renat Stein!
Nigdy się nie nauczycie.
Wes, kurwa mać, co ci odbiło? Ignorujesz polecenia, idziesz na samobójczą misję. I jeszcze zamiast założyć napierśnik, lecisz do walki w koszlinie rozpiętej do pępka, z cycem na wierzchu.
Nie jesteś moim ojcem, Roche. Nie będziesz mi mówił, jak mam się ubierać.
Ale jestem twoim dowódcą, więc masz mnie słuchać. Partyzantka to też wojsko do kurwy nędzy.
Nie mogłam zostawić tych ludzi. Oni nam pomogli.
Żołnierz jest od zabijania, Wes, nie od ratowania. Jak ci się nie podoba, wstąp do siostrzyczek Melitele i przyucz się na znachorkę. Ja pier... Dawaj broń. Dostaniesz z powrotem, jak zmądrzejesz. Jeśli zmądrzejesz. Idziemy!
Oho, wygląda na to, że macie jeńca.
My nie bierzemy jeńców. Zabrałeś mi broń, Roche, ale poradzę sobie gołymi rękami.
Zostaw go. Dość trupów.
Co?
Słyszałaś.
Tak! I nie wierzę własnym uszom! On tu przyjechał mordować cywili. Widział nas! Chcesz, żeby wrócił do obozu i zdał raport?
Emhyr i tak już wie, że zabijamy mu żołnierzy. Niech zobaczy, że potrafimy ich też oszczędzić.
Roche dobrze mówi. Zabijać bezbronnego.
Co się z tobą dzieje, Roche? Wiedźmin ci jaja uciął? To są sadyści, okupanci!
Później ci wytłumaczę. Ty, czarny, zjeżdżaj stąd.
Muran tam. Esderma tawa.
Idź, zanim się rozmyślę. Dobra, idziemy, zanim przyjdzie tu jakiś patrol. Dzięki, Geralt. A gdybyś kiedyś potrzebował pomocy, wiesz, gdzie mnie szukać.